Podświadomość nie ma negatywnego wzorca, więc krótko stworzona myśl, utrzymujemy tą myśl w jakiś sposób, podejmujemy decyzję, nie mając zwątpień, nie mając lęków jakichś, materializuje się to w naszym życiu. Ale też suma tego wypracowuje w nas jakiś poziom naszej samooceny, poziom naszego poczucia bezpieczeństwa, poziom naszej, naszej niewinności. To są takie trzy podstawowe rzeczy. I w tym momencie możemy stworzyć pozytywny obraz na tyle, na ile pozwala nam nasza samoocena, na ile pozwala nam nasze, nasze poczucie bezpieczeństwa i na, na ile pozwala nam nasze poczucie niewinności. Poczucie, że jestem niewinny, mogę robić jakieś, jakieś rzeczy. Jeśli ktoś podejmuje decyzję, no chciałbym mieć dobrze prosperującą firmę, prowadzić, być właścicielem dobrze prosperującej firmy. W momencie, kiedy mam, czuję się winny za coś, nie czuję się bezpieczny, zwątpię w to. Zgadza się. Nie uwierzę w to, że mogę, mogę taką firmę stworzyć. Zaczynam tworzyć tą firmę, zaczynam realizować coś w tym kierunku. Jakieś małe, drobne niepowodzenie, a no tak, rzeczywiście, wiedziałem, że mi się nie uda. I rezygnuję. W momencie, ktoś wierzy w siebie, wierzy, że mu się uda, w tym momencie on ma wysoką samoocenę, w tym momencie yy, lekceważy jak gdyby takie, ignoruje powiedzmy drobne niepowodzenia, bo myśli sobie, ja wiem czego chcę, mnie się i tak uda i tak to zrealizuję. Bez względu na to, jak żyło moje, jak toczyło się moje życie, podejmuję jakąś teraz decyzję dobrą, pozytywną dla mnie. Chcę, żeby w moim życiu działo się dobre rzeczy. Na przykład moje dotychczasowe związki to fiasko. Ja podejmuję decyzję, że od teraz chcę mieć dobry, pozytywny związek, korzystny dla mnie. I teraz, wiadomo, wrzucam sobie taki obraz, wizualizuję siebie. Tak mówię, nie, nie jest to takie trudne, żeby zwizualizować siebie w szczęśliwym związku, nie określając tej osoby, ale możemy to zrobić. Widzę siebie, nie określając konkretnie, kto to jest, widzę siebie w szczęśliwym związku. W tym momencie, tak jak wspomniałem, nasza podświadomość wyrzuca wszystkie zwątpienia. I teraz ja muszę stanowczo, muszę być stanowczy. Mówię podświadomości i tak to osiągnę. I tak ten cel zrealizuję. Pomimo tych zwątpień, po prostu mówię podświadomości i tak jest to możliwe. Jestem w stanie to zrobić. Ona mi wyrzuca, ale przecież jestem taki, taki, jestem jakiś tam fajtłapą, nie wiem, że, że mam jakiś tam charakter, z którym się nie mogę dogadać z innymi. Wyrzuca mi wszystkie zwątpienia, które miałem, a ja mam po prostu być jakby nieugięty. Nie ugiąć się tej podświadomości. Być na tyle stanowczym, żeby to było silniejsze. Utrzymać ten obraz, nie wątpiąc, nie wątpiąc w to.
Żeby to dobrze zobrazować, bo teraz jest tak, że w momencie, kiedy pracujemy nad sobą, często, czy nawet w życiu funkcjonujemy, często wchodzimy w to, co umysł świadomy wchodzi w to, co jest rolą umysłu podświadomego. I często z tego powodu są konflikty. Chodzi o to, że jeśli stawiamy sobie cel, mam określić cel ostateczny, a nie koncentruję się do końca na drodze do tego celu. Drogę do tego celu zostawiam naszej podświadomości. To jest ona. To jest na takiej zasadzie. Może nie będę pisał, powiem. To jest umysł świadomy, to jest zleceniodawca. Umysł podświadomy to jest wykonawca. I tutaj już powiem o tym nadświadomym. Nadświadomy to jest pomysłodawca. I taka jest, taka jest rola, tak musimy funkcjonować, pamiętając o tym, kto ma jaką rolę. Chcemy mieć, powiedzmy, nie wiem, piec kaflowy w tym momencie. Co, co, co tak naprawdę ja jako zleceniodawca robię? Co ja widzę? Czy ja widzę etapy budowy tego pieca, czy widzę cel ostateczny? Widzę go już zbudowanego. I mówię, ja chcę mieć coś takiego. Reszta mnie nie interesuje. I co robię? Szukam majstra, który takie kominki, takie piece, piece kaflowe robi. I teraz mówię mu, słuchaj, chcę tak, tak, tak i tak. Chcę mieć taki piec, chcę, żeby dawał takie ciepło i tak dalej. Zlecam mu ten efekt ostateczny. Co robi, co robi wykonawca? Wykonawca idzie do projektanta, który przygotowuje taki projekt. I w tym momencie ja godzę się na ten projekt. Co się dzieje? Wykonawca mówi mi, dobrze, przystępujemy do pracy, czyli przyjdę na przykład w tym i w tym dniu, zajmie mi to trzy dni, proszę mi przygotować miejsce, proszę kupić taki, taki materiał, taki towar, przygotować dostęp do wody i tym podobne rzeczy. Mówi o rzeczach, które my jako zleceniodawca muszę przygotować, żeby ten, ten wykonawca mógł to zrobić. Tak to funkcjonuje, tak też pracujemy z naszą podświadomością. Umysł świadomy ma zlecić, na początku ma zlecić cel ostateczny, czyli mamy zobaczyć obraz już celu dokonanego. Bardzo często tutaj popełniamy błąd, bo często określamy sobie drogę do tego celu. Raz, że, że nie do końca określamy, nie do końca widzimy ten cel ostateczny, że ktoś na przykład widzi, że buduje dom, ale nie widzi go zbudowanego. I w tym momencie okazuje się, że na dokończenie domu nie, nie może znaleźć pieniędzy. Buduje, a nie może dokończyć. Często jest tak, że widzę, widzę, że tego zbudowałem, ale nie widzę siebie, że w nim mieszkam. I też może się w jakiś sposób stać, że, że w rzeczywistości wybuduję go, a nie będę mógł w nim mieszkać. Różne, różne psikusy w naszym życiu się dzieją. Także ja muszę zobaczyć cel ostateczny. To jest tak, że przede wszystkim ja mam się nie ugiąć tej podświadomości i ja nie muszę wiedzieć, nie muszę znać drogi w jaki sposób. No chcesz, potrzebujesz, masz cel, do którego potrzebujesz pieniądze, obliczasz, kalkulujesz, stwierdzasz, no na dzień dzisiejszy mnie nie stać. Zgadza się. I w tym momencie ja zlecam podświadomości, to się ma stać. I ja po prostu, podświadomość mi się dopytuje, no ale jak ja mam te pieniądze zarobić? Ja jej mówię, nie wiem skąd, ale te pieniądze się znajdą. Tworzę taki obraz. Widzę, że je mam.
Przez pewien okres ja nie widzę tej drogi do celu, rozumiesz? Ty masz zobaczyć siebie mającą te pieniądze. Mającą pieniądze na swoje inwestycje. Nawet nie, nie, nie to, że widzisz pieniądze, tylko widzisz już, że postawiłaś ten, ten, ten cel, zrealizowałaś. Chcesz dom, czy jaki masz cel, powiedz? Możesz powiedzieć, czy nie chcesz? Ośrodek, dobrze. Masz widzieć siebie, że stoisz przed tym ośrodkiem, widzisz, o, udało mi się.
Ośrodku.
Znalazło, wszystko się znalazło, wszystko łatwo, prosto znalazło się. Rozumiesz? To masz określić. Ty nie musisz widzieć drogi do tego celu. Na początku, ja mówię teraz, to jest, to jest początek naszej pracy. Po jakimś czasie będziemy to tworzyć. Ale pierwsze, co mam zrobić, zobaczyć cel ostateczny i w tym momencie nasza podświadomość, czerpiąc te wyobrażenia, automatycznie podświadomość ci mówi z wyobrażeń, no przecież nie mam pieniędzy, no przecież to niemożliwe, przecież znam siebie, znam swoje realia, swoją pracę, swoje możliwości. Czyli wychodzą te zwątpienia. To, co mówiłem, mam temu się nie ugiąć. Mówię, i tak te pieniądze znajdę, i tak ten ośrodek postawię, i tak to będzie. Widzę, że to...
Bo to wiesz, jeszcze nie tylko podświadomość taki sygnał daje, ale też często właśnie te głosy z zewnątrz. Często ludzie, którzy mają niską samoocenę, nie udaje im się nic zrobić, no bo tak, najpierw głosy, że głupi jestem, pani od matematyki mówi mi, ale to wystarczy, ale nawet ja się nie muszę dzielić, tak?
To nie, mo- nie powinni się dzielić z tym, z, z, z otoczeniem swoimi projektami.
Ale idę do szkoły i pani od matematyki mi mówi dwuja, tak? Jesteś głąbem w ogóle, co ty chcesz iść na studia, jak ty tak
To trzeba ją zlustrować, wiesz.
tak? Później jeszcze podświadomość mi daje takie sygnały, jak jest to trudne, naprawdę.
Dzbanie.
No jest to, może, wydaje się to trudne na początku. Wszystko jest trudne, zanim stanie się łatwe, prawda?
A jeszcze rodzice mi wkładali też, że jestem głupia, no to jak ja mam powiedzieć, że ja będę doktorem?
Basia, ja ci będę to codziennie mówił,
No to, to już jest błąd, tak.
Ale ja nie mówię o
że
Powiedzieć sobie, no dobrze,
sobie.
Nie, nie, to ogólnie to jest, tak, oczywiście.
ja wiem. Słuchaj, powiedzieć sobie tak, no po prostu oni wszyscy we mnie nie wierzą, a ja im udowodnię, że ja mimo wszystko to zrobię.
To jest bohaterstwo.
Heroizm.
Heroizm.
Nierealny.
No widzisz, o właśnie, wiele osób tak mówi, to jest nierealne.
A może to nadświadomość pomoże?
Przecież tyle lat żyję, jestem nieszczęśliwa, to jak ja mam teraz być bogata, szczęśliwa, mam mieć kochanego męża, jak
Co jest nierealne?
Wszyscy by tak...
mnie lał przez trzydzieści lat? Jak mam to przekonać?
No ale pozwoliłaś, Kasiu, na to, żeby cię lał. Na własne życzenie.
Ale powiedz, przyjrzyj się ludziom, swoim znajomym, nie znasz osoby, która powiedzmy miała trudne dzieciństwo, a jednak poukładało się w życiu?
Tak, ja wiem, ja wiem, że, że to tylko, tylko zastanawiam się, jak dodać
Czyli,
Czy jest to
Kasia,
wiary, dodać wiary ludziom.
możliwe, żeby czystkę zrobić?
fizycznie jest to niemożliwe. Na świecie jest niemożliwe, żeby to się w jakiś cudotwórczy sposób dokonało. Przypadkiem, że, że przypadki tak się zrządziły, że się okazało to możliwe.
Wiesz, ja akurat w to wierzę, ale są ludzie, którzy e, mają tak mają niską wiarę w siebie i po prostu wchłania je to otoczenie.
Mają albo tyle dowodów na to, że było inaczej, no tak.
To ich tutaj nie ma.
Otoczenie negatywne i tak dalej.
Jezus powiedział małej wiary jesteście.
Słuchaj, Robert, czy znaczy, że jeżeli człowiek dorosły miał trudne dzieciństwo, można to całkowicie zniwelować?
Mhm. Można. Bo co to jest nasza przeszłość?
Ślady dzieciństwa?
Nasza przeszłość to są tylko wyobrażenia. To jest tylko w moim umyśle. Doświadczenia, które miałem, miałem trudne dzieciństwo, to są doświadczenia, które są wyłącznie w moim umyśle już teraz. Tego już nie ma, to jest moja przeszłość.
No tak.
Ale jest to w moim umyśle i dalej mną rządzi. Czyli chodzi tylko o przeprogramowanie swojej świadomości.
Dopiero co zrealizowałaś swój plan dzieci.
Czyli wymieść to po prostu tak jakby.
Przeprogramować, uwolnić się od tych wyobrażeń.
Bo tego wyrzucić się nie da nigdy. To zawsze jest, tylko trzeba zmienić, tak?
To znaczy, no z pamięci tego nie wyrzucimy to, co się działo w przeszłości, tylko tak jak mówię, możemy to uznać jako przeszłość. Było, działo się źle, ale teraz dzieje się dobrze.
Odciąć się, to po prostu odciąć, odci
Ale czy ty byś
Można to tak powiedzieć.
odciąć się, tak?
To było, tego nie zmienię.
Tego nie ma już.
chciał wydobył nadzieję.
Było, do dzisiaj, do dzisiaj byłem fajtłapą, od dzisiaj jestem wartościowym człowiekiem. Mogę stworzyć taki program.
Ja myślę, że tutaj warto, warto dodać, że y, dlaczego, dlaczego świadomość nie powinna pełnić roli tego pomysłodawcy, bo pomysły, pod, pomysły świadomości są bardzo ubogie w stosunku do nadświadomości, prawda?
Dokładnie.
Tam jest szerokie bogactwo i my nie jesteśmy świadomi tego, co może nam nadświadomość podsunąć w danej chwili.